Ej, z tej strony
To nawet do mnie nie podchodź, dopóki się nie dowiesz.
I tak samo. Ja robię tak, krzyczycie. 3, 4. Dobrze! Bardzo dobrze. Słuchajcie, a więc grają... O, nawet przyszedł nasz wampir. Tylko nie przetnij liny, kochany.
Postaram się. Nie?
Dobrze. Wygraną, moje drogie dzieci, jest małe tete-a-tete z naszym wampirem.
Powiem start.
Dobrze, powiesz start. Jesteście gotowi? Jesteście gotowi? Ale widać technika niegotowa, nogi niezaparte. Dobra.
Przyjęliście pozycję? Gotowi? Start!
Ciągnąć całej siły! Nie poddawać się! Szanowni Państwo, finał trwa, fasolka robi fikołki. Niesamowite, niesamowite! Drużyna po mojej lewej ręce ciągnie, ciągnie, ciągnie i chyba wygra. Chyba wygra. Jest! Finał, brawo! Gratuluję serdecznie! Oto nagroda, wszyscy niech jedzą cukierki. Zabójczy piraci wygrali, gratulujemy, gratulujemy, gratulujemy serdecznie. Moi mili, mam szybkie ogłoszenie, dostałem je z kapitanatu, czyli kapitan Baranowski czeka w recepcji Maryny i rozdaje autografy pilne. Więc jeżeli ktoś z Państwa ma ochotę na autograf od kapitana Baranowskiego, czeka on w recepcji Mariny i rozdaje autografy. No i moje dzieci, schodzimy. Proszę zbierać cukierki i schodzimy. A ja zapraszam dorosłych.